Robimy palmę krok po kroku.
Tak, i chciałbym zachęcić wszystkich, żeby podtrzymywać lipnicką tradycję. Ta wiklina po prostu rośnie wszędzie, nad rzeką, nad stawem, można ją po prostu uciąć. I no, też zachęcam, jak ktoś nie umie, no to <laughs> można kupić, nie? Ale najlepszą palmą to jest po prostu wykonanie własnoręcznie. Wtedy człowiek jest po prostu zadowolony ze siebie. Po prostu bierzemy 7 dokładnie witek takich dość grubych. To zależy, jaką palmę chcemy zrobić, czy małą, czy dużą, czy 1,5 metra, to układamy ją tak, żeby była okrągła. Staramy się dotąd kręcić rękami dookoła, żeby się witki ułożyły. I tyle. No i na przykład używamy taką czerwoną wiklinę, czy żółtą wiklinę, obojętnie. Ja używam czerwoną, bo ona bardzo dobrze się po prostu prezentuje i nie łamie się. Można ją wiązać jak sznurkiem. Przekładamy tu pod ten. Zaciągamy i już jest jedno wiązanie zrobione. Ucinamy te końcóweczki. Bierzemy następne.
Jaka musi być odległość między tymi wiązaniami?
Zależy jak ktoś sobie, jak chce po prostu gęściej, żeby było ładnie, no to można co 15, co 20 centymetrów zrobić. To zależy po prostu jak chce szybko ktoś związać, to wiadomo, że rzadsze szybciej mu pójdzie. No i to po prostu przekładamy, nie używając żadnych sznurków ani gwoździ. To tak samo trzyma po prostu dużą palmę, tylko rdzeń w środku jest drewniany, tak by mówili wcześniej, bo wiadomo, że z samej wikliny by my nie postawili 11 pięter prawie w górę. Jak widać, mi to fajnie idzie, bo już troszkę palm zrobiłem, ale zachęcam każdego, żeby sobie spróbował, czy to tak jest prosto.
One muszą być bardzo ściśle ze sobą związane.
To znaczy, no, dość mocno trzeba ściągnąć, żeby usztywnić tą palmę, żeby później nie goniła tak luźno.
O, robimy 5 oplotów, może ile, zależy ile wystarczy. Przeważnie ja robię 5, 4. To jest tak bardziej fajnie, bo jednakowo. Także proszę spróbować. I przyjechać do Lipnicy i później zobaczyć dużą palmę.
Tutaj w sąsiedztwie to jest częsty widok, że ktoś siedzi na podwórku i robi palmę?
To znaczy tradycja pomału już zaginia i przedtem było na przykład 20 dużych palm, teraz jest 4, 5. To po prostu już ludziom się za bardzo nie chce tych wysokich, tylko dziesiątki, ósemki, piątki.
Może boją się, że nie i tak nie pobiją rekordu.
A to nie chodzi o rekordy, to chodzi po prostu o to, żeby podtrzymać tradycję w Lipnicy, bo wystarczy, że kilka osób zrezygnuje z robienia dużych palm i będzie zagrożony konkurs. A największa atrakcja to jest po prostu przy stawianiu dużej palmy. Emocje, serce jest w gardle, ciśnienie bardzo wysokie, wiklinę bardzo obfite, to można palmę sobie robić. I to jest, tu się na końcu ucina później, żeby była, proszę,
Czyli palma jest prawie gotowa.
prawie gotowa. Jeszcze tylko mówię, trawa stawowa, wstążki, tu się upycha po prostu buszpan taki, kwiatki suszki albo z bibuły.
I w Niedzielę Palmową na rynek.
Na rynek i do kościoła do święcenia.